Siema, siema, tu Mecenas z kanału Mecenas. Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj mam taki temat nawiązujący do egzekwowania alimentów. W przypadku, gdy mamy dłużnika alimentacyjnego, który jest uporczywie, no nie chce płacić, który uporczywie uchyla się od płacenia alimentów. Co z takim delikwentem zrobić? Jak można go ścigać? Jak go można przymusić do tego, żeby w końcu zaczął płacić? Przede wszystkim, jeżeli uzyskaliśmy wyrok, no bo to ja mówię o takim postępowaniu, gdzie już jest wyrok zasądzający alimenty bądź podwyższający alimenty, a delikwent, czyli ten zobowiązany, dalej niestety nie chce płacić, uchyla się albo uciekł za granicę. Różnie to bywa. Różne są sytuacje, chociaż na takich też jest sposób, no bo ostatecznie może być poszukiwany i w końcu znaleziony. Później opowiem o takiej historii, o jednej i drugiej, gdzie ostatecznie dosięgnęła ich kara. Także uciekanie to jest generalnie na krótką metę. Ale to później opowiem na koniec tej historii. Teraz tak. Oczywiście niepłacenie alimentów przez okres 3 miesięcy. Kiedyś od bodajże 2000, nie pamiętam dokładnie, ale w którymś to po prostu roku zostało zmienione z 5 lat temu gdzieś, bo wcześniej tylko można było ponieść karę, jeżeli temu dziecku na przykład nie zapewniało się podstawowych potrzeb życiowych, tak? No a takich sytuacji było zdecydowanie mniej. No bowiem zawsze jakieś te matki zapewniały te zapotrzebowania małoletniego, więc w jakimś tam skrajnym ubóstwie te dzieci się nie znajdowały. Natomiast wprowadzono właśnie przepis, już zaraz go szukam. Zmieniono w ogóle ten artykuł 209 Kodeksu Karnego, który mówi o tym, że uchylanie się od alimentów, czyli kto uchyla się od wykonania obowiązku alimentacyjnego określonego co do wysokości orzeczeniem sądowym, ugodą zawartą przed sądem albo innym organem, albo inną umową, jeżeli łączna wysokość powstałych wskutek tego zaległości stanowi równowartość co najmniej 3 świadczeń okresowych. Zaznaczam, to jest bardzo istotne. Albo jeżeli opóźnienie zaległego świadczenia innego niż okresowe wynosi co najmniej 3 miesiące. Podlega karze grzywny, karze ograniczenia wolności albo pozbawienia wolności do roku.
Czyli te przypadki podlega opóźnieniu, czyli jak płaci na przykład, to jest ten przypadek, jeżeli płaci mniejsze alimenty, mam na przykład zasądzone 1000, a płaci 500, tak? No to w końcu po 6 miesiącach uzbiera mi się 6 razy 500 zł, to jest 3000, to uzbiera mu się równowartość 3-miesięcznego świadczenia i już ponosi odpowiedzialność karną. Jeżeli mamy takiego uporczywego dłużnika, ja bym proponował mimo wszystko, bo to jest, jeżeli chodzi o to przestępstwo, prokuratura nie będzie wszczynała tego przestępstwa z urzędu, albowiem ono jest na wniosek. Jeżeli pokrzywdzona, czyli matka tego dziecka, tak? W sumie de facto tu jest dziecko, tylko że matka dziecka reprezentuje to dziecko jako przedstawiciel ustawowy i ta matka dziecka musi złożyć wniosek. Ściganie przestępstwa, tu jest paragraf 2, określonego w paragrafie 1 lub 2, następuje na wniosek pokrzywdzonego organu pomocy społecznej, czyli pomoc społeczna, taki GOPS, MOPS i tak dalej, mogą też złożyć, lub organu podejmującego działania wobec dłużnika alimentacyjnego, czyli fundusz alimentacyjny, o którym będę również wspominał. No i pierwsza czynność to jest, składamy wniosek do prokuratury, uzyskujemy na przykład zaświadczenie, chociaż nie musimy zaświadczenia od komornika uzyskiwać, bo możemy podać sygnaturę, akt, gdzie prowadzona jest egzekucja przeciwko dłużnikowi alimentacyjnemu i to jest wystarczające, prokuratura sobie sprawdzi. Ale jak mamy takie zaświadczenie, jak najbardziej można przedłożyć takie zaświadczenie od komornika, to będzie też bardziej obrazowało, żeby prokuratura jakby podjęła dalsze czynności i wszczęła takie postępowanie, a nie na przykład nam odmówiła, tak? Wszczęcia postępowania, bo tak może. Procedura jest taka, najpierw jest postępowanie przed prokuraturą, czyli przed policją, to znaczy prokuratura może zlecać jakieś tam czynności policji, jest przesłuchanie, czyli matki małoletniej, przesłuchanie jest podejrzanego. Jeżeli on się ukrywa, nie jest znany adres, no prokuratura oczywiście może zawiesić to postępowanie, bo miałem taki właśnie przypadek i teraz prokuratura po kilku miesiącach odwiesiła i podejmuje poszukiwania. Taki delikwent, dłużnik alimentacyjny jest poszukiwany, także to nie jest dla niego korzystna sytuacja, jeżeli się dobrowolnie nie stawia, bo wcześniej czy później zostanie doprowadzony i będzie surowsza kara. I teraz tak. No i później prokuratora kieruje akt oskarżenia do sądu. W sądzie trzeba też zadbać o to, żeby, na to właśnie zwracam uwagę, żeby sąd zasądził też obowiązek naprawienia szkody tych zapłacenia. To znaczy, to nie jest w ramach obowiązku naprawienia szkody, no ale można tak powiedzieć.
Żeby zobowiązał tego skazanego do płacenia zaległych alimentów, wyznaczając mu termin, na przykład 2 lata, 3 lata, że ma spłacić zaległości. Bo spotkałem się z takim przypadkiem, że matka właśnie dziecka, małoletnich dzieci, nawet to była dwójka, złożyła sprawę właśnie do prokuratury, złożyła ten wniosek, prokuratura wszczęła, była przed sądem, ona tak przed sądem tam chyba nawet do sądu nie poszła, tylko to, co przed prokuraturą zeznawała, bo jakby nie chciała go widzieć, mówi, a nie chcę z nim poglądać, bo to wiadomo, jakieś emocje, to tamto. Nie wzięła też pełnomocnika, radcy prawnego czy adwokata, no i niestety sąd jej wyroku nie zasądził, nie, prokurator też o to nie zadbał, sąd też jej nie zasądził, po prostu nie zobowiązał tego skazanego do płacenia tych zaległych alimentów, tylko w wyroku go zobowiązał do płacenia bieżących alimentów. Przeważnie jest to wyrok w zawieszeniu, więc jeżeli, no i jest wyznaczany kurator sądowy do jakby sprawdzania tego, no to jest generalnie przy zawiasach, tak zwanym wyroku w zawieszeniu zawsze obligatoryjnie jest kurator. I tutaj on sprawdza, czy te bieżące alimenty są płacone, czy nie, bo jeżeli nie będą płacone, kurator może złożyć wniosek o odwieszenie wyroku i taki delikwent idzie po prostu pierdzieć, że tak powiem, tak? Czyli idzie do zakładu karnego odbyć karę pozbawienia wolności. No i właśnie wracając do tej matki dziecka, właśnie o to nie zadbała. No i teraz ten delikwent no sobie płaci tylko bieżące alimenty. Długu ma akurat 30 tysięcy zaległych i nic nie spłaca tych zaległych, no bo sąd go nie zobowiązał, to więc on sobie nie płaci. Więc tutaj podkreślam i zaznaczam, że to trzeba dopilnować przed sądem, bo niestety jak widzimy w praktyce jest tak, że ani prokuratura, ani sąd niestety nie zawsze o to zadba, a to jest bardzo istotne, bo jeżeli już jest jakaś zaległość, no to należy taką zaległość, no, znaczy tak, o to zadbać, żeby taka zaległość była wskazana w wyroku karnym. Z tego, co ja się spotkałem w praktyce, jeżeli ktoś ma jeden wyrok karny, mobilizuje się i płaci już te alimenty, no bo nie chciałby chyba mieć recydywy i pójść do więzienia, więc tutaj jest kwestia jasna i myślę, że z tego, co ja widziałem w praktyce, jeżeli ktoś już dostał jeden wyrok karny, no to już raczej nie popełniał drugi raz tego przestępstwa, bo wiedział, że jeżeli drugi raz to popełni, no to niestety spotkają go dolegliwe konsekwencje.
Natomiast tak, no jeżeli dłużnik też nie płaci, a matka znajduje się w sytuacji, że na przykład nie pracuje, nie osiąga dochodów, bądź osiąga je mniej niż 800 zł, tam bodajże, czy 800 coś na osobę, to może zwrócić się do funduszu alimentacyjnego, czyli to tam przez GOPS, MOPS, o to, żeby dostawała z funduszu alimentacyjnego 500 zł, bo maksymalnie o taką kwotę można się starać. Miało być to zmieniane, może w przyszłości zostanie to zwiększone, ale maksymalnie 500 zł. No niestety, jak są alimenty na przykład zasądzone 700 czy 800, no to dostanie tylko taka matka 500, tak, nie dostanie 800. Ale dobre i to, chociaż jak po prostu nie płaci ten dłużnik. I fundusz też podejmuje czynności egzekucyjne przez komornika. Fundusz alimentacyjny, czyli ten GOPS, którego fundusz reprezentuje, no może też składać wnioski o to właśnie popełnienie przestępstwa, tak? Ma też jeszcze chyba jakieś możliwości, już teraz nie pamiętam, nie chcę wprowadzać w błąd, kiedyś było, bym musiał to sprawdzić, no, nie przygotowałem się do końca. Bo coś było, że mógł zabierać prawo jazdy, ale chyba teraz tego nie ma. W każdym bądź razie dolegliwość karna jest najbardziej tutaj jakby dotkliwa. Natomiast największe, co tutaj problemy widzę w tej sprawie, to tylko takie, że ci dłużnicy na przykład potrafią się ukrywać bądź gdzieś tam wyjeżdżają za granicę, ale wszystkie przypadki, które my tutaj prowadziliśmy, skończyły się pozytywnie, wcześniej czy później. Czasami może to trwało dłużej, ale ostatecznie tacy delikwenci zostali złapani. No i o tej historii właśnie, tego dłużnika alimentacyjnego, który uciekł, schował się w Szwajcarii, sobie żył, uwił sobie gniazdko, miał gdzieś płacenie alimentów w Polsce, akurat to było jedno dziecko, narosło mu długów chyba z około 100 tysięcy złotych. No aż w końcu chciał gdzieś przekroczyć granicę, no był ogólnie poszukiwany, no i wpadł chyba bodajże po 6 czy po 7 latach, no ale wpadł na granicę, został zatrzymany, jak przekraczał granicę. No gdzieś zawsze człowiek się porusza, no chyba żeby musiał siedzieć w miejscu, no. Więc wcześniej czy później moim zdaniem taki delikwent wpadnie i został skazany, zaległe alimenty, to tamto i zaczął spłacać i w końcu zaczął normalnie płacić na dziecko, no bo do tego dziecka się nie przyznawał. Więc taka to historia. Inny delikwent, który jakiś na bakier stał z prawem, w ogóle też nie pracował, uchylał się, kombinował, coś na lewo pracował, to tamto. Mieliśmy też zawieszone postępowanie, teraz w końcu, prokuratura jeszcze tak, no to zawiesiła. Wcześniej jeszcze odmówiła wszczęcia, ale to zaskarżyliśmy. Dlatego czasami Czasami jest niezbędna pomoc prawna, no nie każdy sobie potrafi z tym radzić, no nie zna się na przepisach, a tak jak mówię, często matki, tu mówię o matkach, bo w większości to są matki, choć mogą się zdarzać ojcowie też, liczą na to, że prokuratura bądź sąd im pomoże. No właśnie w praktyce no nie jest tak do końca, tak jak podałem ten przykład, że nawet sąd ani prokuratura nie zadbała o to. Często prokuratura w ogóle nie ma w sądzie, oni nie przychodzą na rozprawy, więc licząc na to, że prokuratura zadba do końca o nasz interes, to <laughs> niestety jest, że tak powiem, życzenie złotej kury. Czy jakoś tam, no nie wiem, no, może coś <laughs> schrzaniłem, ale to mniejsza z tym. No tak to wygląda. Właśnie dlatego trzeba zadbać, najlepiej mieć pełnomocnika, bo pełnomocnik właśnie działa w interesie i z należytą starannością po prostu dochodzi tych praw, żeby w końcu ten dłużnik alimentacyjny płacił. Tak jak mówię, jak się ukrywa, czasami to może dłużej potrwać, ale ostatecznie wcześniej czy później on wpadnie. No i chyba to tyle najistotniejszych tutaj tych kwestii, jeżeli chodzi o tych dłużników. Także ja polecam, żeby składać wnioski o po prostu do prokuratury o ukaranie i dopięcie swego, żeby zmobilizować dłużnika, żeby w końcu płacił. Jest jego też dziecko. Dziecko jest najważniejsze, więc najistotniejsze koszty utrzymania. Jak widzimy, czasy są takie, że tylko się koszty zwiększają, więc jak najbardziej można podwyższać alimenty i jeżeli ktoś uporczywie się od nich uchyla, zawiadamiać, składać wniosek do prokuratury. A jeżeli ktoś by chciał pomocy w sporządzeniu takiego wniosku, pisma, porady bądź nawet reprezentacji, polecam się. Kontakt podaję w opisie, pod filmikiem, więc zapraszam. Dziękuję za lajka i suba. Dzięki, cześć, pozdrawiam.